Tych, którzy oddali życie w obronie naszej ojczyzny, tych, którzy w ostatnich dniach zginęli na ojczyźnie, na Ukrainie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączy się z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączy się z narodem.
Autora ponad siedemdziesięciu publikacji w kilkunastu językach, wykładowcę wielu renomowanych światowych uczelni pana Witolda Kieżuna. Witamy bardzo serdecznie marszałka Sejmu, wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości pana Marka Kuchcińskiego. Witamy zastępcę przewodniczącego Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność pana Tadeusza Majchrowicza. Witamy bardzo serdecznie pana Pawła Mielcarka, redaktora naczelnego kwartalnika Christianitas.
Siedem lat marszu pod prąd, pod prąd niezrozumienia, pod prąd obojętności, pod prąd niewiary. Obojętności dlatego, że żyjemy w czasach naszej, kryzysu naszej cywilizacji i nasza partia powstała po to, żeby temu się przeciwstawić, żeby pokazać, że cywilizacja chrześcijańska ma przyszłość, że jest nie tylko dziedzictwem, ale nadzieją dla Polski, nadzieją dla Europy. Pod prąd niezrozumienia, dlatego że nawet ci ludzie, którzy zgadzają się z naszymi wartościami, są przekonani, że skoro są tak powszechnie, tak szeroko akceptowane, w końcu nie tylko w Polsce, ale w Europie miliony ludzi wierzą w Boga, w Dekalogu i Ewangelii, więc skoro sprawy, których bronimy, są tak szeroko akceptowane, to być może nie wymagają zaangażowania. Ale również pod prąd niewiary tych, którzy właśnie uważają, że cywilizacja chrześcijańska to przeszłość. My, proszę Państwa, jesteśmy świadectwem tego, że cywilizacja chrześcijańska jest przyszłością naszej ojczyzny i dziś będę mówił o tym szczególnie, przyszłością Europy. Chcemy być czytelnym znakiem dobra wspólnego naszego narodu. Ale co to jest dobro wspólne narodu? W Rio de Janeiro niedawno papież Franciszek pokazał te pięć filarów, na których opiera się dobro wspólne każdego kraju. To jest po pierwsze życie, to jest po drugie rodzina, po trzecie wychowanie, po czwarte zdrowie, po piąte bezpieczeństwo. To są, proszę Państwa, zasady, które nie przestają ludzi łączyć, nie przestają być potrzebne, konieczne do życia, nawet wtedy, kiedy właśnie nie wzbudzają zaangażowania, kiedy są traktowane obojętnie. Każdemu z nas potrzebne jest życie, każdy z nas przychodzi na świat w rodzinie, Każdy z nas potrzebuje wychowania, no zdrowie to wiadomo, to każdemu się przyda. I każdy z nas, proszę Państwa, potrzebuje bezpieczeństwa. Te wartości to są wartości fundamentalne, które powinny być zasadami niekwestionowanymi życia społecznego. Niestety żyjemy w czasach chaosu, kiedy absolutyzuje się wartości względne, a relatywizuje absolutne. Ale my przypominamy o tym, że właśnie te stoją na czele spraw, które musi zrealizować każde państwo, spraw, które są ważne dla każdego społeczeństwa. I dlatego, drodzy przyjaciele, w naszej działalności zawsze pierwszeństwo miało i pierwszeństwo będzie miała cywilizacja życia i prawa rodziny. Sprawa najważniejsza, bez której nie jest możliwy rozwój żadnego kraju. Oczywiście my wiemy, że po to, żeby te sprawy były ważne, nie wystarczy zaangażowanie państwa, nie wystarczy zaangażowanie polityczne. Każde państwo demokratyczne, a w istocie każde państwo, dzisiaj widzimy to na Ukrainie, każde państwo opiera się na opinii publicznej, bo nawet wtedy, kiedy państwo działa, to tak naprawdę społeczeństwo może poderwać się w obronie swoich praw. Więc każde społeczeństwo potrzebuje wychowania. I dlatego, proszę Państwa, ta misja, którą realizowaliśmy przez siedem lat, jest misją w żadnym wypadku niezakończoną. Jest misją, która musi trwać. W ubiegłym roku, kiedy widzieliśmy, jak rząd, obecny rząd, bez słowa protestu, bez słowa nawet zastrzeżenia, przyjmował antywychowawcze zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia, my mamy prawo do tej samej solidarności, z której skorzystały Włochy, Grecja, Portugalia, z której przede wszystkim korzystali najbogatsi, Niemcy czy Francja. I na tym, proszę Państwa, polega solidarność. I nasi partnerzy zachodni, wiedząc dobrze, że to przede wszystkim nas dotknie ten pakiet, że to nasze fabryki będą zamykane, bo będą musiały płacić wysokie kary za emisję dwutlenku węgla, że tak naprawdę podwyżka kosztów energii uderzy przede wszystkim w nasz rynek, narzucają nam coś takiego. Proszę Państwa, pora zacząć w Europie mówić, że ta gospodarka musi być proporcjonalna. No, pamiętam taki bardzo dobry, bardzo dobry projekt w czasach czwartej Rzeczypospolitej. Prowadźmy politykę klimatyczną, prowadźmy politykę klimatyczną, ale niech, proszę Państwa, te ograniczenia w emisji dwutlenku węgla będą proporcjonalne do dochodów państw, do dochodu narodowego. Niech kraje biedniejsze mają mniejsze ograniczenia, niech kraje większe przyjmą większe ograniczenia. I wtedy tak naprawdę będziemy prowadzili politykę spójną i solidarną.
Trzeba o tym mówić, proszę Państwa, nie po to, żeby się skarżyć, ale żeby wspólnie, szczególnie jako nasz region Europy Środkowej, przypomnieć zasady solidarności. Fiasko projektu Nabucco, który zaczynał się, kiedy jeszcze można było bez rosyjskiej kontroli importować surowce energetyczne z basenu Morza Kaspijskiego. A dzisiaj, proszę Państwa, najpierw te złoża popadły pod kontrolę rosyjską, a w końcu Europa wycofała się z realizacji Nabucco. To jest tylko jeden przykład, proszę Państwa, że można działać razem, że współpraca międzynarodowa to nie jest coś, co zastępuje państwa, tylko coś, co może służyć państwom. Można działać razem, ale pod jednym warunkiem, że głos Polski, że głos innych krajów Europy Środkowej, że głos krajów Europy Środkowej przez Polskę będzie artykułowany. Nie na zasadzie, proszę Państwa, jakiegoś samozwańczego rzecznictwa czy przywództwa, tylko mówię o logice geopolitycznej. Jeżeli my nie będziemy gromadzić współpracy tych państw, to one nie będą współpracować. Natomiast Polska może podnieść swoje znaczenie w Europie, my możemy podnieść nasze znaczenie w Europie, ale możemy też pokazać Europie Środkowej, że nasz region może się liczyć, jeżeli będziemy działać razem. I to jest, proszę Państwa, nasze powołanie. Jeżeli będziemy leżeć na granicy rosyjskiej strefy wpływów, Polska zawsze będzie tylko marginalnym korytarzem handlowym z Paryża i Berlina do Moskwy. Jeżeli Europa Środkowa ma być podmiotem współkształtującym solidarność całej Europy, jeżeli Unia Europejska ma nie być tylko parawanem czy instrumentem dominacji państw starej Unii, takich jak Niemcy czy Francja, ale jeżeli ma chronić niepodległość i interesy wszystkich państw, które do niej należą, to Europa Środkowa musi stać się partnerem. I powtórzę po raz kolejny, nie będzie solidarności Europy Środkowej bez inicjatywy Polski w tym zakresie. Ranga Polski ma swoje znaczenie, ale proszę Państwa, nic nam nie pomoże, nawet gdyby profesor Buzek nie pół kadencji, ale całą kadencję był przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, jeżeli nie zmienimy charakteru Unii Europejskiej. I dlatego wielkim powołaniem Polski jest podtrzymywać debatę na temat tego, czym ma być Europa, na czym polega solidarność europejska. Powtórzę jeszcze raz. Solidarność europejska to szacunek dla życia chrześcijańskiego, bo jeszcze sto lat temu była taka zasada, że czy ktoś jest wierzący, czy niewierzący, to uznaje pożytek życia chrześcijańskiego dla całego społeczeństwa. Solidarna Europa to jest szacunek dla interesów budżetowych i rozwojowych Europy Środkowej. Solidarna Europa chroni bezpieczeństwa energetycznego i starej Unii, i naszego regionu. Europa solidarna to jest Europa, która nie pozwala Rosji ani na wykorzystywanie eksportu surowców energetycznych jako instrumentu nacisku politycznego, ani na wykorzystywanie blokowania importu żywności, importu produktów rolnych jako też instrumentu nacisku politycznego.
I ilu młodych ludzi nie przeżywałoby ciągle trudności, to wy jesteście pokoleniem y, największej y, szansy. Dlatego, że jako pierwsze pokolenie od przeszło dwustu lat macie po pierwsze szansę przeżyć całe życie w wolnej Polsce. Jak ja miałem dwadzieścia lat, to mi się wydawało, że czterdzieści to bardzo dużo. Nie wyobrażałem sobie, co to znaczy urodzić się w wolnej Polsce i przeżywać utratę niepodległości, jak się ma dwadzieścia lat. Albo wejść w wolną Polskę jako dwudziestolatek, żeby widzieć jej klęskę jako czterdziestolatek. Albo osiągnąć, widzieć niepodległość w wieku dojrzałym i oglądać jej upadek w czasach starości. Wy macie po pierwsze szansę przeżyć całe życie w wolnej Polsce. I to jest naprawdę wielki dar od Boga. To jest coś, co też nasze pokolenie chciało wam przekazać. To jest pierwsza rzecz. Ale druga rzecz, wy macie jeszcze większą szansę. Wy macie szansę tę Polskę budować. Dlatego, że budowa państwa polskiego nie jako czegoś, co jest i czym przestajemy się interesować, skoro powstało, ale budowa państwa polskiego jako wspólnego domu Polaków, w którym przychodzą kolejne pokolenia, przychodzą pokolenia i pokolenia. I te pokolenia otrzymują przede wszystkim życie, otrzymują wiarę, otrzymują wartości historyczne i moralne wartości polskiej kultury, w które wierzymy. Otrzymują dostatek moralny, bezpieczeństwo i znowu przychodzą, spotykają ludzi, zakładają rodziny i spotyka człowiek człowieka. I żyje wspólnota narodu nawet w, te, w tych najmniejszych wspólnotach. To jest wielkie dobro, któremu macie szansę służyć. I dlatego naprawdę, to mówię do wszystkich młodych przyjaciół, trzeba nam nonkonformizmu w walce za zmian społeczną w naszej ojczyźnie. Trzeba nonkonformizmu, ale trzeba jeszcze większych aspiracji do tego, żeby budować konkretne instytucje, które będą podejmować konkretne decyzje dla dobra wspólnego naszego narodu. Bo możemy to robić, bo mamy państwo. Państwo to jest... Wyspiański mówił, Polska to jest wielka rzecz, ale to, że Polska ma państwo, to jest jeszcze większa rzecz. Myśmy słyszeli w Sejmie, jak pan papież powiedział, ale nam się wydarzyło. I naprawdę musimy, proszę Państwa, teraz zrobić, żeby im się wydarzyło. Bo przed nami wielki cykl, cztery, paręnaście miesięcy, w ciągu których będziemy zmieniać parlament, znaczy reprezentację polską w Parlamencie Europejskim. Będziemy, proszę Państwa, zmieniać samorządy, będziemy zmieniać parlament i w konsekwencji tego zmienimy również rząd, no i będziemy zmieniać prezydenta. Prezydenta też trzeba zmienić.
Dziękuję panu profesorowi.
Że
Życzę Państwu owocnych obrad i życzymy, życzmy sobie wzajem, że te doświadczenia naszej współpracy będą i w maju w tym roku, i jesienią w wyborach samorządowych, i w przyszłym roku w wyborach parlamentarnych i prezydenckich owocowały takimi zapowiedziami i planami, jakie prezes Marek Jurek Państwu przedstawił. Dziękuję bardzo.
Polityka to jest tworzenie przestrzeni, w której ludzie mogą normalnie żyć i normalnie oddychać. Polityka to nie jest sposób nasączania życia każdego człowieka jakąś ideologią albo jakąś, jakąś polityczną namiętnością. To jest po prostu tworzenie przestrzeni, w której Rzeczpospolita rośnie, w której Rzeczpospolita, każdy, każdy w Rzeczpospolitej, tam gdzie jest, wykonuje lub może wykonywać swoje obowiązki, swoje powołanie, swoją misję. Jako ojciec, jako matka, jako syn, jako redaktor naczelny kwartalnika Christianitas, ale także po prostu jako Paweł Milcarek, obywatel tego kraju, Polak, ojciec rodziny, który na co dzień zajmuje się wychowywaniem swoich dzieci. Czuję się tutaj dobrze. Jestem gościem zaszczyconym, ale także gościem, który po prostu czuje się tutaj kimś naturalnie obecnym. Jeśli chodzi o Christianitas, zawsze byliśmy blisko. Od początku byliśmy blisko, szliśmy w tym samym kierunku i dalej w tym samym kierunku idziemy. Od początku Christianitas mogło korzystać z komentarzy politycznych, diagnoz pana marszałka Marka Jurka, za co chciałbym tutaj z osobna jeszcze raz podziękować. Ale także mieliśmy to, tę możliwość, ten zaszczyt, aby jako pismo opowiadać się po stronie Prawicy Rzeczpospolitej. Kilkakrotnie, gdy przychodziły stosowne do tego okazje wyborów, czyniliśmy to zupełnie otwarcie, ponieważ uważamy, że dobrym republikańskim obyczajem jest to, iż nawet czasopisma, które nie biorą bezpośredniego udziału w życiu politycznym, które nie są bezpośrednio włączone w życie partyjne naszego kraju, nawet te czasopisma, jeśli chcą zachować swoją ideową przejrzystość, powinny w chwilach ważnych dla Rzeczpospolitej opowiadać się wyraźnie, stanowczym, zdecydowanym głosem, wskazując także swój własny polityczny wybór.